Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się tu wziąłem? Jestem kopciuchem czerwono-czarnym i przedstawię wam gry Cinders w krótkim spojrzeniu na kanale Great Koyot <clears throat> PlayStation 5 Gameplay, a gra jest na PS4. Wersja nie ma innej dostępnej. Także witajcie, witajcie. New Game, gramy Cinders, kopciuchy! Nie chcę tego kliknąć. Znaczy ja nie grałem, tu ktoś to próbował u mnie w domu, ale to tylko chwilę. Słuchajcie. Także to gra o kopciuszkach, nazwiemy sobie Kopciuchy, taki będzie podtytuł tutaj tego. No i jest to przygodówka taka malowana troszeczkę, nie? Ręcznie rysowana, zobaczymy. Dobrze, ona tak sobie mówi, jest to w języku angielskim, tak? O, tu opowiada coś o tym, jak widzicie, że rodzina by się nie rozpadła, gdyby tak długo nie czekała, ale dzisiaj jest noc zmian i wreszcie moje plany będą zrealizowane. Także jest Step Sisters, czyli przyrodnie siostry, gadają sobie w holu i nie chcą spać, ale ja tyle się dowiedziałam o nich. Nie mogę tego wszystkiego wymazać, tego upokorzenia, tego cierpienia. Nie wiem, co mam myśleć. Powinny dostać, na co zasłużyły. Tak! Nie będę kopciuchem groźnym, słuchajcie. Nie można wymazać przyszłości. Mamy jakieś wybory tutaj do tej opowieści. Na razie to tylko ona sobie myśli, czyli tu w głowie latają jej gwiazdki, jak widzicie. Tak, musimy wybierać własne ścieżki życia. Cokolwiek się stanie, muszą moje siostry znać przyrodnie. No i meanwhile in the hallway, czyli w międzyczasie tutaj w holu. No to widzicie, taka graficzka jest jaka jest, nie? No ta gra to tam kosztuje niewielkie pieniążki. Jeżeli lubicie przygodówki, no to być może takie przygodówki wyboru, bo ja nie wiem, czy tutaj w ogóle będzie jakiś taki point and click i zobaczymy. Mamy Sofię, tak? Nie będę tego wszystkiego wam tłumaczył, bo to nie jestem tłumaczem, nie? To nie jest kanał Translator by Great Koyot, tylko kanał, wiecie, krótkie spojrzenie by Great Koyot. I tak słabo się w ogóle udzielacie, bo nic nie komentujecie, więc co ja mam zrobić? Na pewno wam nie będę tłumaczył. Byście komentowali i wspierali kanał, żeby się rozwijał, to może bym wam coś potłumaczył. A tak sami se tłumaczcie. Na tego jesteście warci. Każdy dostaje to, na co zasługuje. Jedziemy dalej. <clears throat> Dobrze, one tu coś sobie gadają, że szukają coś tutaj ze zestawu do herbatki, bla, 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 bla.
Gloria i Sofia. Gloria to jest ta, która to jest ta chyba po lewej to jest Gloria, po prawej jest Sofia, nie? Dobra. Nie wszyscy są jak ty, Sofia. Nie, niestety. Niektórzy się upodabniają tylko do swojej matki. Glorio. Oj, zaczyna się kłótnia. O, patrzcie, ktoś się do drzwi dobija. Otwierać w imieniu księcia. To on. Dlaczego musiał przyjść? W środku nocy. Nie mamy czasu. Mama się rozprawi z tobą później. Zawołam ją. Zrób to. Otwierać! Nie będę powtarzał. Mamo, mamo! Sofia, nie stój tak. Po prostu otwórz drzwi. Tak, mamo. O, kapitanie, przyszła mama, Lady Carmozo. Co cię tutaj w środku nocy do nas sprowadza? Oszczędźcie mnie tych tutaj fałszywych uprzejmości. Wiecie, dlaczego tu jestem. Gdzie ona jest? Dobrze, Sofia. Dawaj kopciucha. Tak, mamo. Szybko, dziecko. Kapitanie, czy chciałbyś może tutaj zostać na szklaneczkę wina, zanim poczekamy na moją leniwą pasierbicę? No, nie przekraczaj granicy. To nie jest kurtuazyjna wizyta. Wiele się dzisiaj wydarzy. A Kopciuch myśli. On ma rację. Nic już nie będzie takie samo. Nic. Muszę przyznać, że boję się tego. To boję się być niezależną kobietą. Kopciuchu! Matka cię woła! Dali! Wiesz, że nie lubi czekać. Dobrze, dobrze, już idę. Proszę, dajcie mi chwilkę. Szybko. Kopciuchu, czy mogę cię o coś zapytać? Tak, Sofio? Ta cała sytuacja, co tu się stało wieczorem, że strażnik dobija się do naszych drzwi. To przez ciebie, prawda? Zaplanowałaś to. Musimy ją okłamać. Nie, nie, nigdy tego nie planuję. Dlaczego mnie tutaj chcesz obwinić? Proszę cię, ty i Gloria uwielbiają traktować mnie, jakbym była głupia, ale nie jestem. Nie jestem, daleko mi do tego i nie jestem ślepa. Wiem, że planowałaś to od 7 dni. A co się stało 7 dni temu? O! 7 dni wcześniej. No tak, to jest takie, widzicie, po prostu to jest malowane, nie? Przeniesione na ekran. Jaki piękny poranek. Tak, bla, bla, bla. Dobra, tam sobie gada po prostu, że jest ładnie, że słoneczko świeci, kopciuch.
Czyli mamy przeniesienie i prawdopodobnie tutaj była akcja po tym całym balu, nie? Bo tu jest po prostu o Kopciuszku. Jak kto nie zna historii Kopciuszka, proszę sobie przeczytać albo zagrać. Dobra, ona sobie tam coś myśli, tak? Także to nie jest zbyt wiele ważne. I na razie tu nie ma nic do wyboru, czyli to może być tylko taka, słuchajcie, przygodówka tekstowa typowo, nie? Tak, stara wiedźma może po prostu służących. Ona jest tutaj swojej po prostu macochy, jak wiecie, taką, no niestety popychadłem, nie? Zawsze ją chcę upokorzyć. Gdyby tylko tatuś tu był, zabrałby mnie do lasu. Zawsze chodziliśmy na magiczne jeziora. Stary, dobry tatuś opowiadał mi różne historie. Dobra, koniec marzeń. Zbyt dużo do siebie gadam. Tak, jest jedyny moment rano, kiedy mam dla siebie. Kopciuch musi wstać. Dzień się zaczął. O, jest nasz piękny Kopciuszek. Nie wiesz, co może ci przynieść przyszłość. Kopciuchy! Dobra, zanim się siostry moje obudzą, przyrodnie, tak? Mogę moje obowiązki tutaj zrobić, żeby mieć troszkę czasu później dla siebie. Albo mogę skończyć książkę, którą zacząłem czytać. Albo mogę po prostu nic nie robić, wykorzystać to. What should I do? Read the book. Ja chcę się uczyć. Od czasu śmierci mojego taty Karmoza i jej córki traktują mnie jak służącą. Kopciuchu, sprzątaj, Kopciuchu, idź do miasta, Kopciuchu, dlaczego jeszcze nie uprałaś mojej sukienki? Sama se upierz. Dziś się nic nie zmieni. Przynajmniej mam sobie moje książki, żeby od tego po prostu odpocząć. I wszystko wykorzystują, tak? Ale one nie potrafią czytać, tak? Będę czytać je do śmierci, będę bardzo mądra, ponieważ moja macocha nie pomoże mi. Ona nie wierzy w rycerzy w lśniących zbrojach. Ale bardzo lubię czytać po prostu o nich książki. Ja tak samo. Lady of the Lake! O, Pani Jeziora, fantastycznie. Tak, czyli czary, romans, przygody. Po prostu nigdy to się nie starzeje. Nigdy i przenigdy. Kopciuchu, jesteś tam?
Kopciuchu, gdzie jesteś? To Sofia woła. O, widzę, że czytasz. Co za, nie jest to dla mnie niespodzianką. Muszę zabrać ciebie, oderwać cię od tego świata fantazji. Matka chce cię natychmiast widzieć. Powiedziała ci, co chce? Nie, no pewnie, że nie. Dlaczegoż miałaby to zrobić? Ale raczej wygląda na trochę zdenerwowaną. To nie wróży tobie dobrze, Kopciuchu. Jeśli będziesz w kłopotach. Bla, bla, bla. Sofia. Co teraz będzie? Wybór Sofii, tak? Zobaczymy. A nie, żaden wybór. Nawet nie. Dalej, pospiesz się. O, idziemy do pokoiku. Kiedyś bawiłam się tu jako dziecko, ale teraz nie przypomina to domu. Karmoza tutaj utrzymuje rezydencję w takim no przepychu, nie? Ale dla mnie to miejsce po prostu jest coraz bardziej odległe. O, jest Gloria. Zaczynałam myśleć, że nie znajdziesz tu drogi. Ale okazuje się, że teraz musisz ten czas nam wreszcie poświęcić, a nie sobie. Matka nie może liczyć na innych poza mną w tym domu. Gloria, Gloria in excelsis Kopciuch. Nie mów mi, że znowu się zamyśliłaś, że jakiś książę cię uratuje. Nie, a ty? To ty powinnaś marzyć o tym, że uratuje cię z twojego więzienia. Uważaj, to mówisz! Nie masz pojęcia o tym. Nie mam? Nie widziałam, żebyś się uśmiechała od dawna. Ha, ha, bardzo, bardzo śmieszne, że chcesz się tutaj o mnie martwić, ale gdybym była tobą, uważałabym bardziej na twoją sytuację. Wcale mi cię nie żal. Matka cię wzywa. Ma dla ciebie specjalną pracę. Ja mam zadania bardziej ważne od ciebie. Czekaj tutaj, powiem jej, że już jesteś. Nie jesteś tym zmęczona?
Zmęczona? Co ty gadasz za głupoty? Babbling, czyli tam mruczysz pod nosem. Tak bardzo starasz się być jak Carmoza, ubierasz się jak ona, mówisz jak ona, a ona ciągle traktuje cię nieco lepiej tylko niż służącą. No nie wierzę. Naprawdę kazała jej się zamknąć? Dobra, i pokój znowu jest pusty. Trochę mi teraz jej żal. Wcale jej sytuacja nie różni się od moją. Także to jest dobra nauka języka angielskiego ta gra, mówię wam o Kopciuchu, nie? Gloria i Sofia spędzają każdy moment robiąc to, co im tam każe, tak? Ta ich mama jest Lady Carmoza. No w końcu tyle niuchu! Czy nikt w tym domu nie może zrobić, o co proszę? Przysięgam, you feeble-minded, czyli tam z głową w chmurach dziewczyny, sprowadzicie na mnie śmierć, Lady Carmoza. Ha! Zbyt dużo czasu zmarnowaliśmy. Mam dla ciebie zadanie. Dalij do miasta i znajdź kupca Tobiasza, a nie potrzebuję, żebyś zapłaciła mu za konkretną usługę. Dostajesz 20 suwerenów. 200, przepraszam. Tylko ich mi nie zgub. Muszę być głupia, że pokładam zaufanie w takie pieniądze, ale nikt jeszcze inny tego nie wysłał, co? Dobra, nie zrozumiałem tego do końca. Mam lepsze plany dla dwóch bezużytecznych moich córek. Dalej, dziecko, pospiesz się. Time is the essence. Carmoza has been speaking to me whole time. Bla, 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 bla. Do I really have to silently accept this? Czy ona ma to cicho zaakceptować? A co jeśli odmówię? Ciekawe. Co jeśli odmówię? Nie muszę tego robić, co mi każe. Nie, oczywiście, że nie. Nie masz absolutnie tutaj konieczności spełniać moich zachcianek. To ja nie mam konieczności też, żeby cię widzieć i wykarmić. Nie ma miejsca dla bezużytecznej, leniwej dziołchy, która nie zna swojego miejsca. Nie będziesz pracować, to nie będzie żarcia. Dalej, dziołcho, może jesteś głupia, ale chyba nie jesteś aż tak głupia. Jakieś pytania? <laughs> Dalej, do miasta. Chyba nie mam wyboru. Mogło być gorzej. A przynajmniej pójdę sobie do miasta, jest piękny dzień i może kogoś spotkam. Tobiasz zawsze był dla mnie miły. To będzie raczej fajna wycieczka.
O, nawet tu się wybiera, słuchajcie, że można sobie iść forest albo our residence. To idziemy do lasu i dopiero chyba można przejść jakoś, nie? No proste, ale obrazy są tu malowane, słuchajcie, tylko tak trochę jakby dziecko malowało, nie? Tam mi się na przykład taka grafika nie podoba, nie? Dobra, ona sobie idzie przez las, jest bardzo pięknie, bla, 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 bla. Tak, i tutaj wspomina, prawda, że tu chodziła z tatą nad jezioro. Idziemy nad jezioro. I tak się nie zadowoli tej całej macochy, ona zawsze na mnie wrzeszczy, tak? Myślę, że wycieczka nad jezioro to nie będzie wcale, nie zrobi wielkiej różnicy, tak? Tak dawno mnie tam nie było. O, ale piękne jezioro, nawet jakieś, zobaczcie tutaj, minimalne animacje dodali, nie? Tak się cieszę, że przyszłam tu zobaczyć, jest tak pięknie. Żeby przyspieszać, to tylko X-em się nadusza, słuchajcie. Ciągle coś jest w tym miejscu zaczarowanego. Nie? Dobra, no ta tutaj... Tak, leave a gift for the fairies, czyli tata zawsze zostawiał dla wróżek jakiś podarunek, to dlaczego mam tego nie zrobić i ja? Ale nic nie mam, tak? Niestety. Ale cały czas bardzo, bardzo po prostu szanuję wróżki, tak? Może kiedyś. O, tak wreszcie nostalgia ją opanowała, że wreszcie może być, iść może do dębu jeszcze wielkiego. Dobra, byliśmy tutaj, o i teraz możemy iść, będzie jeszcze cmentarz, fajnie, nie? I pałac potem będzie. Czyli idziemy do miasta, zobaczymy, jak tutaj w tym mieście będzie. Słuchajcie. O, mamy jeszcze chwilę, możemy pograć, no bo widzicie, tu nic więcej nie ma. To czyli taka przygodóweczka jest, no. Jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, czyli tylko i wyłącznie tekstowe i nie ma tutaj point and click, tak? To jest taka historia, nie? No taka, żeby bardzo, bardzo mało wymagająca umysłowo generalnie, także no, dzieci też jak najbardziej mogą w tą grę grać, tylko muszą znać angielski, choć one teraz lepiej znają od nas, słuchajcie. O, jakąś tu kobietę spotkała. Nie słyszałaś? O, jakieś tam złodziejaszki tutaj się ukrywają i porwali dziecko. Ale dziś jest dzień tutaj marketowy. Wielu przyszło do miasta ze swoim, ale uważaj na po prostu niebezpieczny element.
Tak, są złodzieje, jeden kogoś tam złapał na gorącym uczynku, ale teraz oni tutaj zabrali dziecko i zamknęli się w domu. I grożą każdemu, kto tam wejdzie, że zabiją po prostu. To straszne. O, biedna matka. Ale kapitan książęcej gwardii pije teraz w tawernie, to tutaj trzeba po prostu go wyciągnąć i zaprowadzić tam, żeby się z nimi rozprawił. Nie wiemy, co tam się dzieje. That's truly sad. Dziękuję, że mi to mówisz. Mam nadzieję, że nic się nie stanie temu dziecku. O, uwaga, ktoś nadchodzi. Czy to jest kapitan gwardii? Dziecko jest bezpieczne. Pozbędźcie się ciał. O. Perrault. Ludwik Perrault. Kapitan gwardii. O! Czy on się zajął całym gangiem bandytów? O, taki odważny. Brawo, dziecko wróciło do mamy. O, spóźniam się, muszę iść do Tobiasza. O, jesteśmy w sklepie Tobiasza. Tobiasz sobie się dobrze powodzi, zobaczcie, jakie kosztowności, tak? Dobrze, że go nie ograbili. O, jest Tobiasz. O, witaj, kopciuchu! Czy wszystko jest w porządku? Jesteś taka jakaś blada. O, byłam świadkiem strasznej sceny na rynku. Grupa uzbrojonych porwała dziecko i zabarykadowała się w jednym z domów. O Boże! Czy ktoś wezwał strażę? Tak, kapitan był blisko i szybko rozwiązał sytuację za pomocą miecza. O, dobrze, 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 że nikomu nic się nie stało. Nie nikomu. Wszystkich zabił. Nie wiem, co o tym myśleć. O, masz takie dobre serce, kopciuchu. Co? Nie zauważyłaś tego? O, bla, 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 bla. Dawno cię tu nie było. Karmoza kazała mi tu przyleźć, tak. Ale jestem teraz szczęśliwa, że mogłam przyjść na wycieczkę. Okej, możesz zawsze ze mną porozmawiać, powiedział Tobiasz. Nasz piękny Tobiasz. Okej. Tak. Wiele czasu spędzaliśmy razem, kiedy byliśmy nastolatkami. Teraz jesteśmy dorośli i wszystko wydaje się, że jest rzeczywiście trudniejsze i bardziej odległe. Masz rację, dobra, to co mówią o swoim dzieciństwie, bla, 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 wspominają, tak? Teraz jestem na usługach tej Karmozy całej i ona mnie utrzymuje, tak?
Dobra, ask him. Jeszcze bardziej po prostu jestem ciekawa. Co to za zadania? Co ona kazała ci zrobić? To brzmi tajemniczo. Nie mogę ci powiedzieć. Dlaczego? No, obiecałem Karmozie, że nie powiem nikomu. Muszę zachować milczenie. Ale musimy go namówić. Karmoza nie jest warta takiego traktowania. Ona nie traktuje nas w ten sam sposób. Może to prawda, bo ale dałem słowo. Ona nie jest honorowa, ale ja jestem. Więc muszę trzymać się moich standardów. No ale możesz mi powiedzieć przecież, byliśmy bliskimi przyjaciółmi. Dałem słowo. Obietnica to obietnica, kopciuchu. Proszę, nie pytaj mnie o to ponownie. Dobrze, rozumiem. <laughs> Mam ci dać jakieś pieniądze, to prawda, ale jestem bardzo zaskoczony, że ona cię wysłała, żeby mi zapłacić. Mówiła, że nie ma wyboru. A jest mi winna około 200 suwerenów. O. Może uda mi się zniżkę uzyskać, bo on dokładnie nie wie. Albo dla siebie pieniędzy. How should I appeal to friendship? Dobra, spróbujemy do... Czy 175 suwerenów wystarczy? Stara przyjaźń? Ja nie jestem pewien, czy to dobry pomysł, żeby mieszać pieniądze z przyjaźnią. Tak, ale rozumiesz, rozumiesz, nie? To nie jest dla ciebie łatwe, prawda? Dobra, mogę żyć, że 25 mniej suwerenów dostanę i wykorzystaje dobra osoba. To będzie dobre. Tak, ci dziękuję, jesteś wspaniałym człowiekiem. Może użyj tych pieniędzy, żeby wreszcie kupić sobie prawdziwy posiłek. I Royal Special. Dziękuję, to wspaniała idea. Jestem bardzo szczęśliwa, że Karmoza mnie tu wysłała. Myślę, że jeszcze się spotkamy. O, tak. Prawie zapomniałem. Powiedz Karmozie, że wypełnię moją część umowy wkrótce i powinna tutaj wieczorem przybyć. Dobra, bla, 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 tu jakieś jeszcze pogadówki, kim on był. No dobra, także to nie jest nic ważnego. Idź dalej nasz to jeść, tak? Myślę, że się spotkamy. Bla, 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 bla. Przyjdzie mama, coś wam da. Och, tak mi brakuje, kiedy razem byliśmy. You every decision matters, tu pokazuje, tak? A the branch icon appears when the current events are consequence of your earlier choices and could be different. A czyli to chodzi, że jak będziesz grał inaczej, to wtedy będzie coś innego, tak? Czyli się pokazuje ten kwiatek taki, tak? Gałąź z kwiatkiem. Branch.
Mam 25. No tak, bo tu można dać całe pieniądze, czyli by było i można być po prostu... Co powinnam zrobić z pieniędzmi? Iść do karczmy się napić pewnie. O, a pusta ta karczma. Powinno więcej ludzi pokazywać. A to jest, po prostu jest taka koncepcja tej gry, że tylko wtedy, kiedy te postaci gadają, to się pokazują, a tak to jest tylko po prostu tło, nie? No ale mówię, te obrazki są takie, no wiecie, jakby trochę dziecko je malowało na plastyce, nie? Poprawne są, ale to no nic nie ma. Można było to zrobić, uważam, lepiej, tak? Dobra. Muszę się najeść i napić. O, kapitan tu jest, sam w rogu. Może będę mogła się przysiąść. Dali, kopciuchu, do walki. Tak. O, on się na mnie przynajmniej spojrzał, ale nie chce gadać. Dzień dobry. Dzień dobry. Mogę się przysiąść? O, jest bardzo wiele tutaj wolnych stołów, ale wydaje mi się, że możesz zmienić swoje zdanie. O, dziękuję, dziękuję. Chciałam po prostu z tobą troszeczkę pogadać. Jesteś kapitanem księcej gardii, prawda? Tak, król sam mnie tutaj wyznaczył do pełnienia tej roli. Od czasu jego śmierci 2 lata temu. Służę księciu. Jak się książulek księciunio miewa? Jak to jest służyć pod księciem? Jest księciem moim tutaj przełożonym, moim władcą. Wszystkim dla mnie. Widziałem, jak uratowałaś to porwane dziecko. To było naprawdę imponujące. To po prostu moje obowiązki. O, tak mi się wydaje. Dobra. A teraz się zapytałem, musiałeś naprawdę ich zabijać? To było konieczne? Może mogłeś ich puścić. To nie było, to był mój wybór. Oni to po prostu sobie zgotowali sami ten los, kiedy wzięli nic niewinne dziecko. Oni byli zdesperowani, nie myśleli chyba jasno. To takie okrutne, żeby zabierać komuś życie. Tak, to rozsądny argument, ale co miałem zrobić? Ryzykować życie dziecka, które nic nie zrobiło, czy po prostu pozwolić bandytom i wydać ich na pastwę tłumu? Co by się wtedy działo? Mogliby spalić dom, mogłoby zginąć dziecko.
Ukrywasz się za swoją powinnością, ale to przecież jest wybór, żeby oszczędzić czyjeś życie. Czy możesz z tym spać? Spokojnie. No, masz bardzo interesujący tutaj styl myślenia. Będę o tym pamiętał. Czy mogę powiedzieć, jestem Kopciuszkiem? O, ale dziwna nazwa. Ja nazywam się Harold Peru. <laughs> Mój ojciec mi tak zwykł przezywać, bo ze względu na moje włosy. Będę więc nazywał cię Kopciuchem. On jest taki niezwykły. O, może jest zimny i okrutny, ale bierze odpowiedzialność za wszystko tak poważnie. Boże, być kapitanem straży to nie jest łatwe. <laughs> Dobrze, muszę teraz zjeść i napić się wine. I wrócić do domu. Okej, słuchajcie, myślę, że wystarczy, bo to po prostu nie ma sensu, żebym dalej w to grał. Nie robimy przecież z tego live'a. Niecałe 30 minut materiału. Także sympatyczny kopciuchy. Kopciuchem być łatwą sprawą nie jest, ale polecam wam serdecznie taką giereczkę na odmurzenie, sprytne i na troszeczkę nauki języka angielskiego. A jak się zakończy, to będzie też zależało od waszych wyborów, więc można w to grać pewnie ze dwa razy, bo przypuszczam, że tam niewiele to zmienia. Zawsze tam do tego końca prowadzi, że Kopciuch musi być z księciem, aczkolwiek może okaże się inaczej. Także przynajmniej proszę o jakiś feedback, bo nic a nic nie odpisujecie. I trzymajcie się ciepło oraz poręczy.